Siema, dzisiaj taki bicik na koordynację lewej ręki. Teraz jedziemy z całością. Najpierw stopa i hi-hat. Dodaj hi-hat. Dodaj hi-hat z werblem. Dodaj sam hi-hat. Dodaj samą lewą rękę. Dodaj hi-hat. Dodaj hi-hat ze stopą. Dodaj hi-hat z werblem. I na koniec dodaj jeszcze jeden hi-hat. I jak idzie, to rozpędzaj, tak żeby brzmiało już fajnie i muzycznie. Polecam też mój podręcznik Graj na perkusji. Znajdziesz go na Allegro. Siemano!